Świnica to groźna choroba przenoszona na ludzi podczas kontaktów z wietnamską świnią zwisłobrzuchą. Wirus świnicy wywołuje zaburzenia układu immunologicznego i trwale uszkadza układ pokarmowy. Zapraszamy na PAWTRIPS.
Leży wieprz, to mów, żebym chociaż brzuch kurwa wciągnął, a nie.
Nie no, pięknie się rozjebałeś jak foka, nie? Ja się muszę tu popakować ze wszystkim i ogarnąć. I jeszcze nasz kolega Misiu Szczygieł zapomniał uprzęży. I trzeba było napisać na Instagramku, ktoś pożyczy uprząż. Zaraz się okaże, pewnie nikt.
To się kurwa chyba zdziwisz.
Na co wchodzimy, Misiu, dzisiaj?
Na Świnicę po części wjeżdżając.
Otwiera jakoś, czy tak?
Jak widać, jest klamka.
Jak coś, to mi się to jest twoje, nie? Nie wiem, czy to potrzebujesz, czy nie.
Mówię?
No, w sensie od Pawła. Taki zestaw.
No daj. O to dobrze, że jest kubek, bo nie wziąłem swojej uprzęży. <laughs>
Dzień dobry Państwu, plan na dzisiaj to jest Świnica. To, co jest zaraz za mną, jakieś 2300. W zależności od wierzchołka mamy główny i taternicki. Naszym celem jest taternicki, bo zimowy taternicki jest łatwiejszy. A jeśli nam się uda, to pójdziemy sobie granią na wierzchołek właściwy. Zobaczymy. Widać, że nie idziemy jako pierwsi, bo tam trochę wydeptują. Ale to dobrze. To dobrze. No męczą chłopa, męczą.
Pogoda była tak dobra, że spotkać można było zarówno mistrza olimpijskiego, jak i prezydenta kraju, a nawet Michała Szczygła.
No to co, jak pan prezydent tak stoi, to chyba też sobie zrobimy z nim zdjęcie, co? Co myślicie?
Kondycja 0 na 10.
Okazało się, że wszyscy wychodzący tego dnia szli tylko na Beskid.
Co jest, Marek?
Jest dobrze.
Dalej trzeba było torować drogę.
No nic, czekamy za Mareczkiem, nie?
Tak.
I schodzimy do Przełęczy Świnickiej, a potem zobaczymy, co robimy. Co jest?
Kondycja minus 2 na 10.
Podejście się zaczyna od Przełęczy Świnickiej. Bo na razie to mamy 1,5 kilometra w boku zrobione, a nie do góry.
Na górę jedzie? A gdzie ma jechać? W bok?
Damy ci 3 minuty. Kładź się.
Nie, nie, nie.
Być.
Tam idziemy, a tam nie spadamy.
Maras drze za nami. Dobrze, mordo, ostrożnie, jedziesz.
Mieliśmy jednak farta. Dogonił nas przewodnik z klientem i w pięknym stylu nas wyprzedził.
Mamy bardzo dużo szczęścia, mili Państwo, ponieważ jak szedłem 2 lata temu, to było tutaj jakieś 20-30 osób jak nic, a nawet myślę, że więcej.
Au, au, au.
Miękkie pyszności.
Bardzo miękkie będą.
No tu się robi stromo. Jak tam?
Jak, misiu? No to idziemy. Dobra, ostatni kuluar. Nazwijmy to tak.
Uwaga! Wyjście na Świnicę nie jest trudne technicznie, ale bez odpowiedniego doświadczenia i obycia ze sprzętem zimowym może być niebezpieczne. To znaleziony w internecie film z turystą, który na szczęście nie skończył się tragicznie.
Tu widziałem na Tatromaniakach, że jakiś chłop poleciał chyba bez raków i bez czekana.
Nie naśladujcie naszych poczynań, ponieważ można się za...
Jebać.
Coś misiu mi zniknął. No to byle już stąd nie polecieć, bo wyjdzie głupio. Okej, misiu? Okej? Będzie odkurzanie. Niedobrze. No, ładnie. To był zaszczyt móc panowie iść waszymi śladami.
Widok ze Świnicy jest bardzo rozległy.
No udało się, moi mili państwo. Jesteśmy na Świnicy, ale targaliśmy sznurek po to, żeby przejść tą granią, a grań jest niezbędnie, trzeba by było ją odkurzać. Zajęłoby nam to, myślę, że z godzinę przejścia tego kawałka. No nie idziemy, nie?
A że mnie boli?
Trochę mnie boli, trochę mi się nie chce, chociaż jak widzę, jak tutaj jest ładnie. Dobra, bo chmurki się robią, wiesz? Ja myślę, że trzeba stąd zrobić po prostu dezerter.
Warunki na szczycie nie zawsze pozwalają na zdobycie drugiego wierzchołka Świnicy, jednak byłem tu kilka zim temu. Wtedy dobrej pogody nie brakowało, ale czułem, że brakowało mi doświadczenia, by decydować się na wyjście bez liny.
Idziesz? O skurwysyn.
No, tamta jedna skała tam jest.
Tutaj? Dobra, bez liny to się źle idzie, kurwa. Do pizdy. Bez liny to jest pokutasie, ja nie idę.
To zejdź.
Zobaczę.
Nie idę, ja pierdolę to.
Nie no, nie. Jak zobaczę, że nie dam rady, też pierdzielę.
Wiesz co, myślę, że dasz radę, ale kurwa, poślizgniesz się, jebać, nie? Nie chce mi się. Bez liny nie idę. Nie idę bez liny. To powinna być lina jak chuj.
To by nic nie dało, i tak by nic nie dało, i tak.
To ja idę tak, że nie leś na mnie jakby co. Nie, nie, pierdolę, ja w ogóle jestem pewny tego. Co? Potrzebuję chwili. Nie idę bez liny. Ja sobie odpuszczę.
Nie ma to jak kanapka jeszcze z rzeczami z świąt.
A jakie są rzeczy z świąt?
Dobre mięso, masełko. Sam wbijałem czosnek do tego schabu. Mamusiu, kocham cię, dziękuję.
Idziemy dalej, misiu?
Ja nie idę, bo mnie boli.
Co cię boli?
Mnie boli. Tu boli mnie.
Dykty ciężkie?
A to kurwa dykty ciężkie, kurwa obijają.
Zejść ze Świnicy można na różne sposoby. Przedstawimy dwa najpopularniejsze, czyli w kierunku Kasprowego Wierchu oraz zejście ze Świnickiej Przełęczy. To drugie jest nieco bardziej wymagające.
Tu jest taka deska, że jak to poleci, to ja pierdolę, nie? Ona już jest tak podcięta.
Czujnie, misiu, tu można smyknąć. No trochę się można pozapadać, nie?
Także tego. Idziemy ze świnki. Piękne widoczki.
Jak jest, misiu? Dobrze? No powiem wam, że nie taki oczywisty ten warun dzisiaj. Mamy trochę szczęścia, bo tam się powoli psuje widoczność. Chociaż no grzechem byłoby narzekać na widoczność. No trudno jest narzekać naprawdę na taką pogodę. Fajnie jest wejść na Świnicę różnymi drogami. I mam nadzieję, że w tym filmie kilka tych dróg pokazaliśmy. Także bardzo wam dziękuję za cierpliwość, za obecność. No i jeśli wam się podobało, to tak jak zawsze zostawcie suba, dajcie lajka, potrzeba nam tego zasięgu, żeby rozkręcić ten jeszcze nie żyjący aż tak dobrze kanał. Najśmieszniejsze, że właśnie nadaje TVN naprzeciwko mnie. Jarają się, że pan prezydent zjeżdżał na nartach. Chłop nie może już sobie na narty iść, także nie będę prezydentem.